Witajcie serdecznie. Dzisiaj jedziemy już na szkolenie. Szkolenie będzie dotyczyło sprzedaży, a my dalej musimy porozmawiać na temat upadku firm. Co to zrobić, żeby nam firma nie upadła? Mamy już poprzednie cztery tematy nagrane. Następny temat to cięcie kosztów na marketing w trudnych czasach. Moi drodzy, no skąd w firmie trudne czasy? Trudne czasy są wtedy, kiedy w firmie nie ma obrotu. Nie ma obrotów dlatego, że nie ma klientów. Nie ma klientów między innymi dlatego, że rynek o nas nie wie. Jak ma się rynek o nas dowiedzieć, skoro my tniemy koszty z powodu trudnych czasów? A więc y, trzeba sobie zadać pytanie, skąd są trudne czasy w firmie i jak powstaje ten problem? Jak powstaje ten problem? W pierwszej kolejności, no to właśnie dlatego, że liczymy każdy grosz, liczymy go w nieodpowiedni sposób. Nie wiemy, że ten marketing to, to są właśnie te bardzo ważne wydatki. Te, których, o których nie należy zapominać. Następna sprawa, jeśli widzimy, że w firmie są klienci, no to, to, to są, no to nie ma aż takiej tragedii, żeby, żeby strasznie inwestować w marketing. Jak będą lepsze czasy, będziemy inwestować. Na razie są trudne, więc wydajemy pieniądze tylko i wyłącznie na, najważ- na najważniejsze rzeczy. Nigdy nie wyjdziemy z trudnych czasów, jeśli będziemy pomijać coś takiego jak marketing. E, oczywiście mogło być tak, że kupiliśmy czy zainwestowaliśmy na marketing w nieodpowiedni sposób. No jeśli nie ma odpowiedniej strategii, jeśli nikt nam nie pomaga w tym, jak inwestować w marketing, no to wtedy zaczyna być problem. E, jakie przychodzą problemy? Ano pierwsza sprawa jest taka, że rynek o nas nie wie. Konkurencja się promuje, więc nasi klienci stali, którzy są zadowoleni, no to okej, są zadowoleni. Natomiast wielu klientów, którzy nie są z nami mocno związani, po prostu przechodzą do konkurencji. Stali klienci też muszą o nas słyszeć. To, że oni są stali, to nie znaczy, że nie mogą przejść do konkurencji, jak konkurencja będzie się lepiej promować. Yy, Następna sprawa to nie pojawiają się nowi klienci. Starzy mają, mają coraz większe oczekiwania. Większe oczekiwania to większe koszty obsługi, również między innymi mniejsze zyski. Dlatego jak temu zaradzić? Ano zaradzić można temu w jedyny, konkretny sposób, a mianowicie oj, jesteśmy teraz ze złej strony, dlatego ze złej, złej strony słońca, dlatego, dlatego tak to wygląda. Przede wszystkim musimy ciągle się promować.
Generalnie marketing to jest stały element firmy i nie można o tym zapominać już. Promocja musi być przede wszystkim w bardzo odpowiedni sposób zrobiona. Musi być do tego odpowiednia strategia. Musi być wybrana odpowiednia grupa docelowa. Muszą być dobrze zrobione koszty promocji. Trzeba mieć odpowie-, odpowiednie kanały komunikacji. Trzeba wiedzieć, co, wy, co my w ogóle chcemy tym klientom przekazać. Następna sprawa, e, warto, żeby ktoś nam pomógł. Musi być cały model biznesowy do tego napisany, aby była odpowiednia promocja. E, Niektórzy myślą, że model biznesowy, że jakieś wielkie strategie to jest temat dla dużych firm. Otóż nie. Każda firma powinna mieć strategię, bez względu na to, czy to jest duża korporacja, czy mały kiosk, mały kiosk z gazetami. Oczywiście do małego kiosku z gazetami nie będziemy pisać promocji na pięćset stron, znaczy strategii na pięćset stron, aczkolwiek warto by było wiedzieć, skąd w naszej firmie mają być pieniądze, jakie, dlaczego, jakie koszty, jak się promować. W związku z tym zadbaj, zadbajmy o to, aby mieć odpowiednią strategię. Zadbajmy o to, aby nie ciąć pieniędzy na marketing, na marketing w trudnych czasach i pamiętajmy, promujmy się, bo tylko i wyłącznie promocja może nas z tych dobrych czasów, do tych dobrych czasów doprowadzić. Pozdrawiam serdecznie. Proponuję, żebyś zasubskrybował ten kanał, dlatego że będą pojawiać się następne filmy. Za chwilę będziemy mieć już szósty odcinek z serii dwunastu powodów upadku firm. A już dzisiaj zapowiadam bardzo fajną serię dotyczącą emocjonalnych chorób dwudziestego pierwszego wieku. Kiedy zastanawiałem się, jakież to choroby mogą w dwudziestym pierwszym wieku dotyczyć naszych emocji, wydawało mi się, że będzie to może pięć, może sześć, może dziesięć. Na dzień dzisiejszy napisałem już czterdzieści, więc będzie o czym mówić. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam.